Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. W dzisiejszym podcaście 6 tematów, a oto one. Temat numer 1. Dramat w strefie Gazy. Nowa ofensywa. Trump naciska na rozejm, a Netanyahu zmienia priorytety. W skrócie, drodzy Państwo, śmierć. Śmierć tysięcy, dziesiątek tysięcy, może i setek tysięcy Palestyńczyków, których życie, mam takie niestety wrażenie, coraz mniej społeczność międzynarodową obchodzi. A najgorsze jest to, że to zostało, <laughs> drodzy Państwo, przewidziane, zapowiedziane. Tutaj, drodzy Państwo, macie miniaturkę do materiału czysto rozrywkowego z cyklu W Zielonej Poświacie, wywiad z Eterem. On dokładnie wskazał tą datę 30 czerwca, że 30 czerwca. No to ten news, drodzy Państwo, też jest z 30 czerwca. W pierwszej linii opisu dam Państwu link do tego materiału z czysto rozrywkowej serii, no bo chłopak trafił co do dnia. Także zapraszam w pierwszej linii opisu. Ale drodzy Państwo, temat numer 2. Tusk przegiął. Na konferencji prasowej zdefiniował problem w kontekście naszej granicy z Niemcami. Według Tuska problemem są aktywiści broniący Polski przed nielegalną emigracją. Cytacik.
Ultraprawicowi politycy robią szopki na granicy. My naprawdę chcemy, aby polskie granice były bezpieczne i to jest dla nas kluczowe. A nie żeby zadośćuczynić emocjom i potrzebom radykalnych prawicowych grup, które wiecie, co wyprawiają w tej chwili i bardzo to jest kompromitujące z punktu widzenia nas wszystkich. Dlatego będę także oczekiwał od Straży Granicznej i Policji precyzyjnej informacji, w jaki sposób będzie można także usunąć ten problem. To państwo jest odpowiedzialne za bezpieczeństwo granicy, a nie grupy zwoływanych przez Bąkiewicza aktywistów skrajnej prawicy. I zrobimy z tym porządek.
Temat numer 3. Pamiętacie, jak mówiłem, że akcja z taśmami Giertycha, powtórnym przeliczaniem głosów i tym podobne, tak naprawdę jest atakiem na Tuska, osłabianiem jego pozycji po to, żeby ktoś mógł go zastąpić. No to teraz mamy akt drugi tego ataku, Wprost, które moim zdaniem jest pioruńsko upolitycznione, zleciło sondaż, kto powinien być następcą Tuska. Czyli jest to ewidentny nacisk na Tuska, że powinien oddać władzę. W dalszej części, gdy będziemy szczegółowo omawiać sobie materiał, te wszystkie punkty Odniesiemy się m.in. do nazwisk, które to Wprost wskazuje jako następcę Tuska. Dodajmy do tego, że Wprost jest mocno upolitycznione po stronie Prawa i Sprawiedliwości, więc to jest... Będziemy to szczegółowo rozwijać. Temat numer 4. Przy okazji kłótni Związku Nauczycielstwa Polskiego z Ministerstwem Edukacji o pieniądze wyszła bardzo ciekawa kwestia. Temat numer 5. Prokuratorzy weszli do Sądu Najwyższego. Chodzi o wybory. Zażądali wydania akt. Taki jest tytuł artykułu z gazeta.pl. No drodzy Państwo, źle się dzieje, gdy prokuratura z buta wchodzi do sądu i to do Sądu Najwyższego. Zawsze była taka hierarchia. Na górze był sąd, pod tym była prokuratura, a pod prokuratorą była policja. No drodzy Państwo, siłowa zmiana ustroju w Polsce to jest coś, co już nie jest tylko określeniem czysto teoretycznym. Temat numer 6. Nie żyje Polka, którą 19-letni Wenezuelczyk zadźgał nożem. Prokuratura Bodnara nie jest pewna, czy między zadźganiem nożem a zgonem był związek przyczynowo-skutkowy. Drodzy Państwo, zaczynamy omawiać szczegółowo te tematy. Tylko wcześniej taka informacja, bo zaraz zaczniemy dokładnie omawiać te wszystkie 6 punktów. Natomiast jeśli jesteś tu nowy, to witam Ciebie bardzo serdecznie. Zachęcam do zasubskrybowania kanału. Tam na dole jest taki przycisk subskrybuj. Trzeba go nacisnąć, a następnie nacisnąć na dzwoneczek i wybrać taką opcję, która sugeruje, że on się tak dynda. Wtedy będą przychodziły powiadomienia o moich materiałach. Natomiast jeśli oglądasz ten podcast na Facebooku, na TikToku lub na moim drugim kanale Krzysztof Ator Woźniak, to niestety to już jest koniec, bo całość tego materiału, który będzie trwał około godziny i będzie szczegółowe omówienie wszystkich tych punktów, znajduje się wyłącznie na kanale YouTube Wideoprezentacje, więc zachęcam Ciebie do przyjścia na kanał YouTube Wideoprezentacje i obejrzenia całości. A teraz zaczynamy omawiać. Cały materiał dostępny na moim kanale YouTube Wideoprezentacje. Miniaturka materiału wygląda tak. Aby go odszukać, wejdź na stronę główną kanału i zajrzyj do zakładki wideo.